Od kilku dni Lwów został zamknięty na dwutygodniową kwarantannę z powodu rozprzestrzeniania się koronawirusa. Zamknięto placówki oświatowe i ośrodki kultury. Zakazano imprez masowych powyżej dziesięciu osób. Nieczynne są również wszystkie centra handlowe, z wyjątkiem sklepów spożywczych, aptek i stacji benzynowych. Swoimi spostrzeżeniami na temat życia we Lwowie w czasie kwarantanny podzielili się miejscowi Polacy.
Jak na razie jest bardzo spokojnie, to znaczy, bo mniej ludzi na ulicy, ale paniki nie ma. Wiadomo, gdyby było aż tak źle, to już by ludzie do ludzi przekazywali tak zwaną pocztą pantoflową. Także na razie jest jakieś opanowanie sytuacji. Co będzie dalej, nie wiadomo, ale na razie spokojnie.
Dosyć dużo ludzi na ulicy, w sklepach ludzie, także nie widać, żeby to miasto jakoś zamarło w związku z kwarantanną, która została ogłoszona i tak naprawdę nawet nie z dnia na dzień, a z godziny na godzinę zaostrzane są środki ostrożności. No może nie wszyscy jeszcze zdają sobie sprawę z tego naprawdę, na ile poważna jest sytuacja. Może nie wszyscy jeszcze wierzą autorytetom, czy władzy miejskiej, czy lekarzom, którzy no właśnie ostrzegają, żeby, żeby jak najbardziej trzymać się w izolacji od innych osób.
We Lwowie nadal brakuje testów umożliwiających szybkie diagnozowanie zakażeń koronawirusem, dlatego nie wiadomo, ile tak naprawdę osób jest zakażonych koronawirusem.
Nie mamy e, realnej wiedzy o tym, ile osób jest zarażonych w tej chwili ani we Lwowie, ani na Ukrainie. Także też myślę, że powinniśmy brać to pod uwagę, że wokół nas są ludzie, którzy być może przechodzą tą chorobę bezobjawowo i, i dlatego właśnie trzymać się na dystans.
Mieszkańcy Lwowa uważają, że najważniejsze, aby przestrzegać zasad kwarantanny i nie ulegać panice.
Stosować się do tej kwarantanny, do tych wszystkich zaleceń, które są nam przekazywane odgórnie przez osoby, które się znają na tym, które się e, tym zajmują. E, Przeznaczyć ten czas na spotkanie z rodziną, na wspólne gotowanie, na czytanie książek, oglądanie zaległych e, seriali, filmów.
Nie trzeba paniki, bo jak stwierdzają psycholodzy, że panika, strach i posłały immunitet. Myć ręce, chodzić na powietrzu, cieszyć się słonecz-, piękne słoneczko jest we Lwowie. No i spokoju, w górę serca.
Ministerstwo Zdrowia apeluje do Ukraińców o pozostawanie w domach. Dotychczas na Ukrainie wykryto siedem przypadków zakażenia koronawirusem, jedna osoba zmarła.